Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Wyobraźcie sobie sytuację. Długi weekend w pełni. Piątek święto, sobota wiadomo kto pracuje, ten frajer, niedziela sklepy zamknięte, a w środku tego wszystkiego ona. Sobota. Jeden jedyny dzień, kiedy można uratować honor polskiego grilla. I nagle dramat narodowy. W piątek wieczorem po całym dniu taplania się w ogrodowym basenie dla dzieci i walce z komarem, który ewidentnie miał na imię Zenek, bo był tak samo złośliwy. Otwierasz lodówkę, a tam brak kiełbasy. Pusto jak w galerii handlowej pierwszego listopada. I to jest ten moment, kiedy człowiek zaczyna rozumieć, że kiełbasa w Polsce to nie jest zwykły produkt spożywczy, to jest fundament kultury. Archetyp. Kiełbasa towarzyszy nam od czasów, gdy nasi przodkowie odkryli, że mięso z ogniska smakuje lepiej niż surowe. A teraz w dwudziestym pierwszym wieku brak kiełbasy w środku długiego weekendu to jak brak internetu w środku meczu. Niewyobrażalne. No i nadchodzi sobota. Ten jeden dzień, okienko, rajd po sklepach zaczyna się o ósmej rano, jakby rozdawali darmowe złoto, a nie zwykłą kiełbasę śląską. Ludzie ładują wózki po brzegi, bo wiadomo, że wystarczyło, choć realnie zjedzą połowę, a reszta zostanie do poniedziałku, kiedy to już nikt nie będzie miał siły patrzeć na ruszt. I tak oto cała sobota mija na ratowaniu kiełbasianego honoru w Polsce. Bo w Polsce możesz przeżyć bez prądu, możesz przeżyć bez internetu, ale brak kiełbasy w długi weekend to już jest powód do narodowej żałoby. Chyba że jesteś wegetarianinem, wtedy problem rozwiązuje się sam, ale o tym to może opowiem kiedy indziej. Życzę wam dużo słońca i jeszcze więcej kiełbasy.
Dolce vita, bella notte, il sole splende più forte. Amore mio, andiamo via, Ferrari, Gucci, magia. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la
To ja, Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja, Chimek. To ja, Chimek.